RATs legalne trasy offroadowe. Proces legalizacji trasy.
Witam wszystkich. Chciałbym pokazać, w jaki sposób wygląda proces legalizacji trasy, jak to wygląda jakby od strony algorytmu. Tak, ponieważ część osób nie do końca umie się jeszcze poruszać w tym całym systemie RATs, jak te trasy są weryfikowane, co trzeba zrobić, żeby było dobrze, więc postaram się to pokrótce określić. Załóżmy, że mamy już tą naszą trasę opracowaną, tak jak ja pokazywałem, umieszczamy ją na forum, oczywiście odpowiednio ją opisujemy. Mamy tam podstawowe informacje, czyli skąd, dokąd ta trasa przebiega. Warto opisać, jakiego rodzaju jest ta trasa, czego można się na niej spodziewać, jakim motocyklem jest ona również do przejechania, na jakich oponach, to też warto wspomnieć. Jeżeli znajdują się tam jakieś dodatkowe atrakcje, czy to ładny widok, czy jakieś miejsce historyczne, czy może jakieś fajne miejsce do zjedzenia dobrego jedzonka, warto to też umieścić, lub też inne ciekawostki, tak chociażby czy w pobliżu są jakieś stacje benzynowe. Umieszczamy trasę na forum, czyli tutaj sobie wprowadzamy tytuł, czyli tam był na przykład objazd, czyli dajemy objazd. Musimy ją odpowiednio otagować, czy jest łatwa, trudna, średnia, a także dodać sobie status dla kartograf. Takie coś tutaj musimy zaznaczyć, aby ktoś mógł sprawdzić. W tym momencie, kiedy my tą trasę udostępniliśmy, kartograf sprawdza tą trasę głównie pod kątem legalności. Jeżeli znajdzie jakieś miejsca budzące wątpliwość, ewentualnie je opisze. Jeżeli te miejsca występują, to kartograf wypisuje swoje uwagi. Następnie redaktor lub moderator zmienia status trasy na koncepcję. I teraz użytkownik, który ją utworzył, może te uwagi, poprawki wdrożyć, coś tam zmienić i poprawić. I ponownie ta trasa ma zmieniony status dla kartografa. Kartograf to jeszcze raz zweryfikuje. Jeśli kartograf stwierdzi, że trasa pod kątem legalności jest ok, trasa ta dostaje nowy status. Status dla zwiadowcy. W tym momencie trasa oczekuje na przejazd przez zwiadowcę, który zweryfikuje tą trasę pod kątem przejezdności w terenie. Czyli ta trasa zostaje objechana przez jakąś osobę, która weryfikuje możliwość jej przejazdu, ponieważ, jak wiemy, na mapie, wytyczając tą trasę, wszystko nam się zgadza. Natomiast w rzeczywistości gdzieś mogą być jakieś dziury, jakieś bagniska, zapadliska, przez które w większości osób będzie ciężko przejechać i być może będzie trzeba wytyczyć jakiś objazd. Czasami wystąpią jakieś powalone drzewa do tego stopnia, że nie ma sensu prowadzić tamtędy trasy. Jeżeli zwiadowca znajdzie jakieś miejsca do poprawy, Wspomina o tym w wątku. Podaje ich dokładne współrzędne, opisuje poszczególne problemy. Jeżeli te problemy występują, no to ponownie zmienia się status trasy na koncepcję. Użytkownik może wprowadzić uwagi zwiadowcy oraz zaktualizować G P X-a w temacie trasy. Jeżeli zwiadowca z kolei potwierdził przejezdność trasy w terenie, nie znalazł żadnych problemów, wtedy trasa ma przypisany status do zatwierdzenia. W tym momencie redaktor ostatecznie weryfikuje trasę i przenosi do działu trasy zweryfikowane oraz zmienia status na trasę zatwierdzoną. I to tyle. W pierwszym momencie może wydawać się to skomplikowane, ale tak naprawdę, jeżeli opracujemy trasę legalną, nie dotyczą nas praktycznie te odnogi po lewo, czyli mamy wytyczoną trasę, kartograf patrzy w mapy, jest ok, nie ma żadnych wątpliwości prawnych, następnie zwiadowca sprawdza, czy daną trasę faktycznie da się przejechać. Jeżeli wszystko jest ok, trasa zostaje zatwierdzona i mamy trasę zaliczoną. Dziękuję, to wszystko.